No, co za cwel.
Nie!
I have Down syndrome, I'm sorry.
Cześć, jeżeli podobają Ci się moje filmy, to nie zapomnij o łapce w górze i subskrypcji na dole, żeby nie pominąć kolejnych filmów. Cześć! Siema.
Oh, hi, thanks for checking in. I'm still a piece of garbage.
A piłeś już dzisiaj wodę? Nie? To się napij. Pij wodę. Ciepło jest, trzeba.
Jeszcze jak?
Kurwa, jak to się tnie, jak 15-latka, ja pierdolę.
Co ty mówisz? Jezu, mój Się pała.
Naprawdę.
No dobra, no nie żyję. Jeżeli na przykład ja żyję, a ty się wypierdolisz, to po 5 sekundach się zrespisz.
O kurwa. Dajecie mi trudne zadanie, żeby się nie wyjechać. O właśnie.
No jak to kurwa nie? No widzę, że ty cię strzelają.
Trochę.
Jeden leży. Po prawej coś. Dawaj, wchodzimy. Ja zdechnę. Nie wiem, z czego on do mnie strzelał, ale nagle moja MK jest gorsza. No i nie zdążyłem się resetnąć. Trudno.
I gdzie ty jesteś?
Próbuję zajść jakiś typ od tyłu.
A że tego?
No. I tego, co za tobą skoczył chyba.
Ja tu nikogo I can't see anybody.
Był tu jeszcze jakiś za tobą.
A, tu jest. Czekaj.
W budynku jest.
No. Dobrze, że stoję. No, przebieg. I czemu ja biegam, kurwa, jakbym miała 60 lat?
Ty mi powiedz.
No kurwa, ja się pytam. To jak ja ci mam powiedzieć? Przyjemny jakiś jesteś.
Kurwa, oczywiście, że tak.
Są w tym domku?
Nie.
A, widzę, bo jeden tu biegnie po twojej kurwa. Plecy!
Gdzie? Nie wkurwaj mnie, nie mam żadnych pleców.
Strzelam w niego, kurwa, nie widzisz?
Nie. To gdzie to są plecy?
Nie wiem, kurwa.
To boczek jest.
A pocałuj mnie pan w dupę, rozumiesz pan? I wszędzie mnie pan pocałuj. O!
A, wszędzie są ludzie.
Nice.
Dobra, dobra, lecimy na Szczecin.
Czyli jebać ich to.
Znaczy, może tego akurat można by było ujebać.
No to kurwa.
Leży.
Dobrze, że się pan kurwa decyduje, jak już odejdę od nich.
Sama możesz też po prostu strzelić, zdecydować, co ja jestem, kurwa.
Tak, i strzelę, a ty będzie nie, a zostaw.
Ah, Wingardium Leviosa.
Sama co zdecyduj, kurwa, czy jesteś w stanie kogoś zajebać, czy nie.
Ktoś leci. Flafta, flafta robi blisko.
Kurwa, flafta, flafta.
Flafta, flafta.
Jeszcze raz, jak robi?
Flafta, flafta, kurwa. Czy ja nie rozumiem, że robi flafta, flafta, Seweryn?
Ja pierdolę.
Dobra, kurwa. Po mojej prawej.
Asy.
Jeb, kurwa, w powietrzu, rura jebana.
Zajebałeś?
Proste, że tak. I plecy.
O, ała. Właśnie ała. Restart.
Odradzaj się, odradzaj. Kurwa, jeszcze mi...
Tam... Oj.
Dobra, wiecie co? Ruchać to sobie możecie matkę.
Za wcześnie wyskoczyłam. Chuj mi w dupę. No trudno.
Jak lubisz? To z tej snajperki ty. Nie będę mówił kto, bo będę ban, ale...
Czarodzieje. Ej, drugi raz powaliłam tą samą kurę.
Kurę?
Kurę.
Jakaś literówka chyba. O, P90!
No jest w budynku. Ja nie widzę. O, znalazłem go. Ała, zajebał mi to dość solidnie. Czeka, pum! <laughs> Dostał.
Bo musimy się kontrolować, pamiętaj.
Aha, czego nie mogę mówić?
Kurwa, praktycznie wszystkiego.
Wszystkiego w sumie.
12 seconds later.
Jaki
No! <laughs>
Cymbał, cymbał!
Minuta, ja p***ę, rekord. Shooting z górki.
Tam są cymbały.
Myślicie o drodze?
No nie kolejny Goku, tylko tym razem jest Black.
Siemano.
Dobrze. Zabijesz tego najgorszego Goku. Jak ten Goku pierwszy raz mnie zabił, to ja nie wiedziałem.
O kur... No to fajnie. A nie możemy zagrać w coś innego?
<laughs>
<laughs>
Zagrajmy w Lola.
O!
O kurwa.
<laughs> Głos rozsądku. <laughs>
Jaki głos rozsądku, ty jesteś chory. Sami niemili mnie zabijają, wiecie, o czym mówię.
O kurwa, jest ich dwóch. No ja.
Ej, tu ktoś biegnie. O cholera, i znowu on!
Ta, po naszej prawej.
Znowu mój największy wróg!
No i kurwa, trzeba było podskakiwać do głupia, niewyżyta. Pierdolę, wkurwiają ludzie.
Kurwa, niemiły pan z rakietą.
Ej, no znowu on.
O.
Ała, nie drzyj mordy.
On mnie zabił.
Nie no, kurwa.
Dobra, ja stąd spierdalam.
Chłopaki, za dużo was. Kurwa. Coś.
Fantastycznie, zostałam tylko ja, no to fajnie.
Żyj.
Fantastyczna czwórka, uciekaj. O nie! Znowu on! O cholera, i kolejny! <laughs> No nie.
Ej, dobra, bo ja nie wiem, w sumie tu nie ma żadnych broni.
Skaczę jak małpa. Już wszystko tłumaczy jego kolor.
Małpa? To chyba wiem, o kogo chodzi.
Siema, Gifto, pomóż!
Za dużo ich! Więcej was stara nie miała?
I znowu on. Siema, siema Patryk, siema.
Ariana Grande!
Ja chyba nie mam żadnych czarnych księżników.
Na pewno masz.
No nie, no mam, ale...
Dobra.
Oni są tu rozdawani.
Ej, bo a tu jest inwentory jakieś? O, dobra, nieważne.
A ty co tam chowasz, kurwa?
Tatę, bo chciał mnie zostać. No
No to cię zostawił.
Przed po mleko i chuj nie wrócił.
Nie cię wypierdalasz cały czas, no to się nie dziwię.
Emotional damage!
Twoja misja przeżyć.
Kurwa, I can't. No, co za cel?
Nie! <laughs> Ja pierdolę. No kurwa.
Sorry, Twitch Administration.
I have Down syndrome, I'm sorry.
Nawet ja byłem mniej sus, jak graliśmy w ligę.
O, krzak. No kurwa.
No przepraszam. Było.
Paulina, to znaczy, że możesz. <laughs>
No nie bardzo.
O, to super. Tu jest, nad brzegiem.
Mamy przejebane.
Na wyspie też.
Jak anioła głos. Tutaj na tym siedzi w bunkrze. Usłyszałem ją, powiedziała tak.
Kurwa.
Tak to łoń.
No.
Narastaju dróg.
Cipento! Dobra, zostańmy na pięciu, zostańmy na pięciu.
Muszę iść do...
Przed nami są.
Ty, dziwko, na biało ma! Minus 150.
O nie.
O!
Dostał! <laughs> Pomocy!
Kurwa, emotkowałem przypadkowo.
Run Forest!
A wasze darcie ryja mnie bardziej stresuje, kurwa, niż sama gra.
O cholera! Ale tu nikt nie drze ryja.
Przyjeby. No.
Sorry, możliwe, że wtedy ten nie łapie mnie przester.
Obita jest.
O kurwa, wyrwałam flesza.
Wpadłem do wody! Topię się.
A odsuń się.
Dalej. No kurwa, mam, nie wiem, astygmatyzm i downa jednocześnie.
Podniosła go. Ariana Grande go podniosła, co za...
Reloaduję wszystko.
Ej, ucieczka, strefa, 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 strefa.
Stay alive, stay alive.
Stay alive, stay alive. Au! Już widziałam.
Chłopaka!
Jezus Maria!
Kryje się za drzewem, kryje się za drzewem.
Dobra, sama drę pizdę.
Jezu, jak zeka na mnie, widzisz to?
Dobra, różowa pizdo. Jezu!
On jest gdzieś na drzewie, on stoi na tym drzewie nadal chyba.
Palę wroty. Ta, nade mną jest, nade mną jest.
<laughs> Josatory mówię.
Leży. <laughs>
<laughs>
Jak on to
Nara.
No, papa.